Hej, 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 witam was wszystkich, moi mili. Z tej strony witam was bardzo serdecznie, Caldern. Witam was oczywiście, jak widzicie, ponownie w grze Resident Evil 3. Pociągniemy sobie nasz horror w mieście Raccoon City do przodu. <clears throat> Ostatnio, jak zapewne pamiętaliście, wylądowaliśmy w wieży zegarowej. I rozdzieliliśmy się z Carlosem, tak więc będziemy musieli go znaleźć. Ten odcinek nie wiem, ile potrwa, być może trochę dłużej niż zwykle, ponieważ no, save'y będą w takich miejscach, że trudno będzie o zapis. Ale dobrze, ruszamy. Oj! Jill, w którą stronę byłaś odkręcona? Dobra, korzystamy z klucza, który mieliśmy i szybko przechodzimy do następnego pokoju. Tu będzie jadalnia, o ile dobrze pamiętam. No i jest Carlos również.
Carlos, I don't believe it. You're alive.
I'm not sure how we're gonna get out of this town.
What are you talking about? We made it!
You don't get it. They have no intention of letting us make it back alive. Do you really think we can trust their great evacuation plan? Huh, it's just a piece of paper.
But we don't have any other choice than to trust them right now.
No, if we're gonna die, then we should get to choose when it happens.
So that's it then, huh? You're giving up?
No, I just can't handle it.
No dobra, Carlos dostał po gębie od kobiety. Być może pierwszy raz nawet w życiu. Ale mniejsza o to. My nie będziemy biegli za nim, kontynuujemy dalej naszą eksplorację wieży zegarowej. Docieramy do głównego holu. Przy ciele żołnierza Umbrelli znajdujemy nową broń, nową zabawkę. Jest to wyrzutnia min. Wyrzuca małe pociski, które wbijają się w ciało przeciwnika, po czym te pociski wybuchają tam niezbyt silnym... One po prostu wybuchają, ale siła rażenia tych pocisków nie jest zbyt duża, niestety. Dużych obrażeń nie zabierają. Oprócz tego zdobywamy instrukcję ewakuacji.
Jak ewakuować się w razie czego mieli żołnierze Umbrelli. A polega to na tym, że musimy uruchomić zegar. Oprócz tego znajdujemy również mapę, którą zabieramy. Spray zostawimy tu, nie potrzebujemy go. A w tym rogu mamy pozytywkę, która, jak słyszycie, zbyt czysto nie gra. Dobra, ruszamy dalej w takim wypadku. Po drugiej stronie schodów powinna być druga pozytywka, jest dokładnie. Okej, ta już grała normalną, czystą muzykę. I musimy zapamiętać to ułożenie. Up, U, czyli up i D, czyli down. Powinno być łatwe do zapamiętania. Ruszamy dalej. Dalej. Ale już mi się język <clears throat> plącze. W tym pomieszczeniu są małe pajączki, więc na nie uważamy. Zabieramy zdjęcie. I zabiorę również szpulki, gdyż kończą nam się te, które mamy. Biegniemy dalej. Tu powinien być kolejny bezpieczny pokój. Dokładnie tak. Szpulki schowamy, amunicję do granatnika również. <clears throat> To chwilowo również schowamy. Udamy się dalej. W tym pomieszczeniu niestety nie było nic, ale w tym będzie chyba kluczyk kolejny, którego potrzebujemy. I tak, w przypadku gdybyśmy... No właśnie. W przypadku gdybyśmy wyskoczyli z tramwaju, a nie nacisnęli hamulec, byśmy zaczynali w tym miejscu. Dokładnie w tym miejscu. Ale nie zaczynamy, tak więc możemy iść po klucz i stąd spadać. No, komitet powitalny również, jak widzimy, nadchodzi. Zabieramy klucz, sprawdzimy, czy czegoś jeszcze nie ma, nie ma. Więc spadamy stąd. <clears throat> Lecimy dalej. Cóż, nie będziemy marnowali amunicji na te pajączki. Je można po nich przebiec, rozgniecić je. Ale trzeba trafić jeszcze, więc <clears throat> taki problem mały. Wchodzimy na górę niezwłocznie.
Uważamy na pająki. Au! Gnój nas zatruł. Dobra. Gdzieś niedaleko powinna być. Znaczy w skrzynce chyba mamy niebieską roślinkę. Zabiorę tylko stąd czerwone. W tym miejscu użyjemy klucza, który zdobyliśmy dosłownie przed chwilką. Możemy się już go pozbyć, nie potrzebujemy go. I wbijamy na górę. Ok, zabieramy stąd oczywiście proch strzelniczy oraz zębatkę. Zębatkę, która nie jest jeszcze cała. Mamy tylko jedną część. No, posiadamy niebieską roślinkę, więc ją użyjemy. Weźmiemy zieloną. Połączymy je. Odłożymy tu. Proch strzelniczy również odłożymy. Zapalniczki chyba nie będziemy potrzebowali już do końca gry. Okej. Wszystko. I w tym miejscu musimy pomajstrować. Pamiętacie pozytywkę, która nam grała czystą, piękną muzyczkę? Tak więc musimy ułożyć, w tym miejscu ułożyć ją dokładnie w ten sposób, by tak nam zagrała ta szafa. Ale tu mamy jeszcze przedstawienie tego utworu, tak więc dokładnie taką mamy ułożyć. I tak, to było up, dalej down, czyli dół, dalej góra, dalej góra, dalej dół, dalej góra. Ok, i kiedy wszystkie są ułożone już poprawnie, naciskamy play.
Otwiera nam się skrytka, dzięki czemu zyskujemy kolejny klucz, który możemy połączyć z obudową klucza. Voila, powstaje nam cały klucz, który pasuje do jednych drzwi, do których to w tym momencie będziemy ruszali. <clears throat> No i w tym miejscu powinniśmy spotkać naszego dobrego przyjaciela, Nemezisa. Będziemy mieli kolejny wybór. Polecam go oślepić reflektorem, czyli to na górze. No właśnie, a Jill go zepchnęła. Drugie wyjście to było użycie przewodu elektrycznego, ponieważ jak widzicie, tu jest woda, on w tym miejscu stał. Jill wtedy by rzuciła ten przewód w wodę i poraziłoby Nemezisa, przez co by padł od razu, ale po chwili by wstał, tak więc jeśli chcielibyśmy od niego coś zabrać, to byśmy musieli go jeszcze drugi raz powalić w tym miejscu, tylko już osobiście. Dlatego dla tych, którzy nie czują się na siłach, polecam po prostu go zepchnąć, użyć światła. Dobra, my wracamy na dół i idziemy do drzwi, które były wcześniej zamknięte, ale za chwilkę staną przed nami otworem. Dokładnie są. Klucza już nie potrzebujemy, więc go wyrzucamy i przechodzimy. Uważajmy, ponieważ w tym miejscu są kolejne pająki w tym korytarzu. Tu przy ciele najemnika jest amunicja do granatnika zwykła. Ło, udało się. Bez większych problemów na szczęście. Na początek przeszukajmy ciała, które znajdują się w rogu. Mamy notatnik najemnika. Notatnik najemnika. Można go sobie przeczytać. I teraz przed nami zagadka. Mamy trzy zegary. Pod zegarami są miejsca na kamienie. Kamienie są nieopodal, ponieważ w tym miejscu musimy zabrać wszystkie i umieścić je w odpowiednich miejscach pod zegarami. Każdy kamień przesuwa bądź cofa nam godzinę środkowego zegara. Musimy ustawić środkowy zegar tak, aby po włożeniu wszystkich trzech kamieni wskazywał godzinę 12. Jak widzimy, wskazuje godzinę 11. Tak więc będziemy musieli troszkę pokombinować.
Ja nie pamiętam ułożenia, ponieważ za każdym razem środkowy zegar może wskazywać inną godzinę. Może wskazywać 9 na starcie, teraz wskazywał 11, tak więc ułożenie kamieni jest różne, losowe również. O, wskazuje godzinę 12, ale niestety to nic nie daje, ponieważ wszystkie kamienie muszą być na swoim miejscu. Więc czuję, że ten również będzie w innym. Damy go na środku. Mamy godzinę 12. Teraz musimy jakoś cofnąć zegarek, po czym jakoś zrobić, żeby z powrotem wrócił na godzinę 12. A, za daleko. Zdecydowanie. Okej. To tu wstawimy ten. A teraz ten tu. Zobaczymy. Nie. Nadal coś nie tak. Więc zabierzemy ten. Ten wrzucimy tu. O, być może coś się uda. I teraz ten tu. Tak, udało się. No i naszym oczom ukazuje się druga część zębatki. Podnosimy ją. Od razu łączymy. I przejdziemy się jeszcze kawałek dalej. W tym miejscu znajdziemy amunicję do wyrzutnika min. I mamy dzwon. Niestety Jill go w tej chwili nie będzie w stanie przesunąć, ponieważ do tego potrzebna jest męska ręka. Innymi słowy, w ciele Carlosa dopiero uda nam się przesunąć ten dzwon. Dobra, teraz gdy mamy już zębatkę, możemy wracać z powrotem na wieżę zegarową. No, wypieprzać. Nie mam czasu na was. <clears throat> Powiem wam szczerze, że chyba przejdę się na dziedziniec na chwileczkę. Będę musiał uważać tylko na zombiaki. Przejdę się na dziedziniec, ponieważ tam chyba zostawiłem zielone roślinki, a one by się nam bardzo przydały w tej chwili, przed tym, co nas za chwilkę czeka.
Są kruki, są niebieskie roślinki. Również dobrze. A i są również zielone, no proszę. Więc na bogato. Mądra decyzja, że tu przyszliśmy. Żeby sobie miejsce od razu zrobić, połączymy je. Ok. I możemy wracać z powrotem do środka. Uważamy tylko na kruki. Dobra. I teraz możemy wracać na wieżę. Tylko jeszcze zombiaki minimy. No. Pędzimy szybciutko na wieżę. Jeśli ktoś chce się pozbyć pająków, można strzelić w ładunek... Wow! W ładunek wybuchowy na ścianie przyczepiony. Czasami warto ich używać. Nawet nie pamiętam, żeby właśnie z ciał tych dużych pająków wychodziły te małe. Chociaż troszkę oberwałem i to mnie martwi, dlatego chyba użyję zielonej roślinki. Wezmę czerwoną, połączę. Okej, mamy jeszcze niebieską z zieloną, dobra. I co robimy teraz? <clears throat> Trzeba się uzbroić, przygotować odpowiednio. Tyle wam mogę powiedzieć. Zabierzemy na wszelki wypadek miotacz min jeszcze. Zębatki użyjemy teraz. To będziemy mogli zabrać jeszcze jedną rzecz.
Udało nam się uruchomić <clears throat> wieżę. Zobaczmy, co możemy jeszcze zabrać. Za bardzo. Niezbyt wiele, dobra. Weźmiemy sobie jeszcze jeden medykament na wszelki wypadek. I uciekamy. Jak widzicie, trzymam magnum w ręku. Przyda się w tym momencie, ponieważ czeka nas bardzo trudna walka.
We're saved. Down here! It's finally over. Huh? No.
No właśnie, jest nasz stary znajomy ponownie. I cóż mogę wam powiedzieć? Mniej więcej w tym momencie zaczyna się fabuła Resident Evil 2.
Jill!
Przybywa Carlos na ratunek. No, dzięki temu, że użyliśmy hamulca we wcześniejszym wyborze, Carlos przybył nam na ratunek i zniszczył rakietnicę Nemesisowi, dzięki czemu będzie łatwiej go pokonać. Choć Nemesis teraz będzie znacznie bardziej wkurwiony, ponieważ Carlos popsuł mu zajebisty ciuch. A naszym zadaniem jest go teraz dwukrotnie powalić. Auć! Ale nas napieprza. Dobra, połknę pierwszą roślinkę. Chyba się przyblokował. Uuu. Wow, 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 wow. Kurde, jak nas muci. Dobrze.
Nie mamy już amunicji. Dobra, no to w takim wypadku granatnik. Pochłaniamy specyfik i z granatnika go lejemy. U, pudło! Za szybki, za szybki. Dobra, jest pierwsze powalenie. Niestety jeszcze drugie. O, ale pudła poleciały. O, nie złapał mnie. Puść, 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 puść. Jill, wstawaj. Dobra. No nie, no znowu. Zostaw ją. Wstawaj, wstawaj, wstawaj. No nie. Nie, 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 nic nie zrobisz. Dobra. Jill już ledwo chodzi. Użyjemy. Dobra, udało się. I o to chodziło.
Carlos!
No cóż, Jill straciła przytomność, została zarażona przez wirus
Jill!
T bodajże, albo G, nie pamiętam już dokładnie.
Jill!
W każdym bądź razie jest zainfekowana.
Don't die on me.
Tak jak mówiłem, w tym momencie
Jill! Jill!
mniej więcej zaczyna się fabuła drugiej części gry.
October 1st, night. I woke up to the sound of falling rain. I can't believe I'm still alive. Carlos?
It looks like our roles have been reversed from when we originally met, huh? Don't worry, Jill. This chapel is safe.
I've been infected by the virus, haven't I?
Hey! Take it easy.
I'm okay. Don't feel any pain. But that's what bothers me. If I can't feel anything, then what does that mean?
Don't give up, Jill. I'll take care of you. Whatever you do, don't let that virus beat you.
I w tym momencie przejmujemy kontrolę nad Carlosem. Carlos, który ma do dyspozycji karabin 100%, pistolet 15 amunicji oraz 3 szpulki do zapisu. Skrzynię ma, o ile dobrze pamiętam, ma pustą, tylko to, co tam odblokowaliśmy w poprzednich grach, oczywiście nie używamy tego. Patrzę tak na zegarek, na stoper i sądzę, że mógłbym niby nagrywać dalej, ale Carlosem O, przepraszam was, moi mili, ale. Ktoś mi ponownie dupę zawraca, niemiło. Dobra, w każdym bądź razie zapisałem grę. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Mam nadzieję, że wam się podoba. Kontynuujemy prawdopodobnie już jutro następny odcinek jako Carlos, rzecz jasna, w poszukiwaniu antidotum dla Jill. Tak więc trzymajcie się, moi mili, ciepło i na razie, hej!